Jak grałeś w Gorilla Tag, na pewno mogłeś widzieć dzieci, które drą się. Czy ktoś mnie nauczy grać? Okej, ale po co mi ta wiadomość jajoVR? Już wam mówię, widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie udawali takie dziecko, a na koniec filmu ujawnimy się, że jesteśmy tak naprawdę youtuberem. Boże, to będzie taki wstyd, jakbym powiedział, o, jestem youtuberem. A więc co, zapraszam was do oglądania. E, Widzowie, chciałem wam tylko powiedzieć, pisałem już post ogólnie, ale będę nagrywał więcej odcinków, ponieważ nie będzie mi na ferie, więc będzie trochę więcej odcinków niż normalnie, niż planowałem. I co, zapraszam was do oglądania. Zanim przejdziemy do misji, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, bo na dziesięć subskrypcji robię mega, mega, ale to mega specjal. I co, życzę wam miłego oglądania. Dobra, widzowie, jestem. Zanim p- jeszcze będziemy się teleportowali na polski serwer, bo tak, będziemy robili to na polskim serwerze, nie na angielskim, żeby było mi, mi prościej, to się nazwiemy i przebierzemy trochę, żeby nie wyglądać jak jakaś paruwa. A więc co? Zmienimy sobie nazwę z jajoVR na Gorilla coś. Gorilla A. Jakąś tam losową nazwę, bo żeby to się wydawało, że jestem nowym graczem. I tutaj mamy darmowe kosmetyki. Wprawdzie mamy taki yy, goofy... Nie. A więc co? Macie tutaj moje przebranie i co? Życzę mi powodzenia, żeby mi się udało to.
Five minutes later.
Okej.
Będziesz na odcinku jak coś. Chcesz być?
No spoko.
No dobra, no to elo. Trz. Halo! Halo!
Jaki był problem do mnie?
Strady?
Zostaw to, od, od, to z powrotem.
Halo! Halo, ludzie!
Ja buduję wieżę do nieba.
Halo!
Fajna
Ale w mordę walą.
Co?
Ja, ja to zrobię.
Płacisz deskami! Płacisz deskami!
Ktoś nauczy mnie grać?
Ja, ja płacę podatki, jestem obywatelem, a nie jak ci Nie!
Nie, sam się naucz.
Ej, małpki!
Nie, wiesz co, ty podatki płacisz, ale nie płacisz...
Małpy!
Nie płacisz drewna dla kropka com.
Ej, ty, kowboj!
Czego?
Pracownicy muszą jeść!
Nauczysz mnie grać?
Patrz, to będzie to wyrzucało tutaj, a z tego będzie kolejna
Pracownicy muszą jeść!
Nauczysz mnie grać?
maszyna. Będzie wyżej wyrzucała.
Dzieci
Nauczę cię chodzić. Wiesz, tak rękę daj do góry?
Ale chodźmy, poucz mnie więcej rzeczy.
Ale czemu akurat ja?
Bo tak, bo ciebie zobaczyłem.
Tak. Nie wiem, no. Musisz się pouczyć wspinać. Jak umiesz chodzić, to naucz się chodzić po drzewach. Tego ci nie powiem, jak to się robić. Musisz to przyzwyczaić. Idź tam do góry i cho- próbuj chodzić po drzewach.
To chodź na priwa może. Na priw kot.
A ja czekam na kolegę, wiesz?
Co?
Później. To muszę... Później.
O nie, to dobra. A ktoś mnie inny chce pouczyć?
To to wyżej.
Czekaj,
Komornik! Komornik!
Czekaj, zgliczowałem się.
Ej, mam specjalnie kamizelkę.
Ej, małpy na drzewie!
Ja patrz, zobaczysz po telefonie.
Na, na domku!
Ej, bro,
No nie, nie! Żule idą, żule idą! Uciekajcie!
ej, jedź, proszę, jedź.
Ech, małpy na... Ej, ej, kolego!
Przejmujemy ten dom! Co?
Pouczysz mnie grać?
To!
Grać?
Idź sobie, ja muszę tych komorników składać.
Prawda.
Może, chodźcie.
Chodź.
A dobra, to ja idę, to ja idę.
Ale musisz mi trochę.
Ale ja nie umiem grać właśnie, to ty powinieneś mnie uczyć.
Ale jakie... A przecież, przecież jestem nowy, przecież widać. Co?
A ktoś mnie inny pouczy?
No chodź na prywatę, to się pouczymy. Chodź.
Ale nie, niech ktoś mnie pouczy.
Chodź na... Chodź na kebab. Chodź na kot kebab.
Na, na, kebab, dobra, infection. Widzowie już, widzowie chyba już dziesiątą próbę robię dołączenia. Chyba mam w końcu kogoś. Dziad!
Dobra, to mi powiedz, bo ja nie rozumiem tej gry.
No ale dobra, no to od tego zaczynamy, trenerze.
Ale ja, ja nie wiem, ja jestem nowy, ty ziomek.
No błagam.
Ale, ale, ty, ale skąd ty wiesz, że ja umiem coś? Nie wiem.
No nie wiem, a pokażesz mi cokolwiek?
Ale ja nie umiem, ja dzisiaj V R kupowałem. Znaczy dostałem dzisiaj.
Co? Nie, dobra, blatku. Ale jak ja mam ko- od kogoś się uczyć lepiej?
No to chodź do mnie, to chodź, patrz. Ja wczoraj grałem.
Ale mówię, że dzisiaj dostałeś wiele. Małpo.
No tak, dostałem.
Ty małpo. To jak ty wczoraj grałeś?
Ale ja to... No wczoraj grałem, no można powiedzieć, że jutro dostałem.
Ale dostałeś wiary dzisiaj.
Wczoraj dostałem. Nie, wczoraj.
A. To i tak. Leopold leci.
Pomyliłem się. Czemu report?
Za to, że masz... Y... Bo tak.
Że to? Ale wiesz, że za takie reporty to może dostać tam bana. Więc różowy report.
Skibidi. Nie no, żartuję.
Dobra, to cię nauczyć grać? Nauczyć się grać?
Nauczysz mnie?
To patrz, co ja mam. Ja tylko udawałem kogoś. Chciałem, że ktoś...
No pokaż, proszę.
Pa.
A ja żartowałem, że cię zreportowałem jak coś.
Patrz, patrz, co ja mam, patrz, co ja mam.
Sorry. Wow! Demonek! Ty masz taki nick? A pouczysz mnie? A dobra, to od czego zaczynamy? Sorry, mam trochę seplenie się.
No chodź. Spoko, też tak kiedyś miałem.
<clears throat> Dobra, no to od czego zaczynamy?
Chodź się tutaj ustaw.
Ech.
Tutaj.
Dobra, no.
Tu mnie łap. Nauczymy się szybko chodzić. Pokaż jak.
Okej, ja umiem tak chodzić.
A dobra, to chodź tutaj. Tutaj chodź.
E, dobra, idę.
Tutaj, ja ci pokażę. Patrz, tak.
Aha.
Tak, tak, wyprostuj tej pety i tak.
I co mam robić? Tak się odpychać z całej pety?
I próbuj. Tak. Tak, no, no, no.
Takie coś?
No i dobrze. No, no, no.
Ale fajne. Woo! Super. Dobra.
Ja już, ja już gram, ja już gram dwa lata w Gorilla Tag. Tylko że na Steamie mam konto, nie na Meta.
A, rozumiem. Dobra, to co kolejnego?
No, no, a na Steamie jest łatwiej się gra w Gorilla Taga.
No wiem, słyszałem, że tam też się da pobierać cheaty.
No patrz, teraz jesteś.
E, tutaj.
No to patrz, jak się na to wchodzi.
Oj! Przepraszam.
No to patrz. Patrz. Czekaj, ja ci pokażę, jak się, jak na to wchodzisz, to robisz tak.
Tak łapkami macham.
Tak tylko. No.
Dobra, to spróbuję. Wow, super.
Fajne, żeby ci, ci się wyćwiczyć, bo teraz tego się nie nauczysz wszystkich rzeczy. Musisz się pouczyć.
A spróbuję przy tym rogu zrobić. Wow! Ale super!
Ale czekaj, ja spróbuję.
Nie wiem, ja robię takie coś, jakieś łapki przekładam, tak? Że takie coś. Cyk, cyk i... <clears throat> Wow! Dobra, trenerze, co kolejnego?
Yy, spinałem się po drzewach. To musisz się teraz sam nauczyć.
A to się nazywa podobno branching.
No bręczyk, bręczyk, gówno to gówno, tak się wali mnie teraz.
Mój kuzyn nazywa to gałęziowanie, takie rękawiczkowanie.
To dawaj, to robisz po prostu tak. Spinasz się. Tak.
A po drzewkach skakać?
Czekaj, no i właśnie. No.
Okej, rozumiem.
No i zajebiście się na film, co?
Okej. Dobra.
Ja ci uczę, jak ja gram.
No dobra, to zobaczę. Gdzie ty je?
Sposobem.
O, tam jesteś. Wow! Ale dobrze gałęziujesz.
To ja?
Wow, fajnie.
Nie, ja słabo.
A! I pyk, pyk. Wow. Dobra. Wow!
Ja będziesz codziennie grał w Gorilla Taga.
No, ja dostałem V R na święta. Już się uzbierałem na party chata. Ludzie mówią, że to słabe, ale to fajne.
Widzisz? No bo to słabe jest.
Nie wiem, mi się podoba, bo to J mężczyzna kręcone ma. Ech. Oj, a! Okej, dobra. To trochę ogarniam to branchingowanie. I, a, a!
A czekaj.
Przy okazji nauczyłem też się... Co to jest? Co to jest? Chodź tu, zobacz. Jakiś duch.
<laughs> Siema.
A! Co to jest? A kim jesteś?
Siema.
Wolfiarz! Ty mój
Wolfiarz, kto to?
Siemano.
mój kochanie!
Mnie nie widzieliście, ja tu stałem ciągle i tak siedziałem i udawałem i czekałem, aż mnie
Wolfiarz, siema.
Ty mój kochanie! No czemu ty zawsze... Ja widziałem twoją twarz na twoim kanale.
Wow!
Nie.
Dobra. Dawajcie
To co teraz?
I co robicie?
gramy w B.
Tagujemy się?
No, no tagujemy się.
Mogę z wami pograć?
Dobra, to ja odliczam pięć sekund.
Mogę z wami pograć?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że mi rady trenera pomogły. Mam nadzieję. Wow, złapałem wolfiarza.
Słaby.
Wolfiarz.
Wiesz, że ty trochę grasz, on...
Ja? No gram, ale...
No chodź. Chodź.
Dalej się uczy.
Chodź, chodź. Chodź. Dawaj, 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 no.
On jest... Ale został stagowany.
O nie, dobra. Nie udało mi, dobra, i to kto, kto powiedział? Jana przytona.
Ja. Nie, zostaw mnie. Jeszcze jogging zrobiłem.
Nie trafiłeś Joka.
Ale nie, tam...
Nie, spokój.
Wow, super te rady były twoje, trenerze.
Nie, dobra, ty nie jesteś nowy, ty trolujesz i nagrywasz odcinek. Nie jesteś nowy, kłamiesz teraz.
Co? Co ty gawarisz?
Ty kłamiesz.
A coś by się stało, jakbym był?
Tak. Że szukujesz ludzi. Jesteś nowy.
O, nie, no, cio.
Dobra, ja idę na, ja nie idę. Ja idę na Polska cztery.
Dobra, ej, czekaj!
Polska cztery to też idę.
Stój! Stój, ziomek! Dzięki za bycie moim trenerem. Halo, ziomek!
Chodź, ja idę Polska cztery.
Ej, stój, stój, stój! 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 Dzięki, serio, bo były... Tak naprawdę nagrywałem to.
No właśnie, no, ciężko było się skapnąć.
Chcesz coś powiedzieć chociaż do widzów?
Na początku, na, na początku, na początku wiedziałem, ale i tak chciałem coś podkręcić.
Nie wiem. Chcesz coś powiedzieć?
E, wbijajcie na mój kanał, wbijajcie na mój kanał Democzek na YouTube.
Dobra, to widzowie, wbijajcie na jego kanał.
Ja...
Tutaj wbijajcie też na kanał Wolfiarza. Fajne ziomy, jakich poznałem.
Ja nie mam kanału.
Chodź, idziemy Polska cztery.
Co?
Chodź, Boże.
No i co?
Polska cztery.
Dzięki panowie, serio. Elo Wolfiarz.
Jedę na Polska cztery.
Dobra. No co widzowie, misja się udała. Trochę szkoda, bo nie zdążyłem się pożegnać z ziomkami. Fajnie, nie wiem, może trochę... W sumie to jest trochę chamskie, jak oszukuję ludzi, że jestem nowa, tak naprawdę nie jestem. Życzę wam miłego dnia. Co? E, pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał. No i polecam wbić na te dwa kanały. No i co? Pa, pa!